Pisowski minister, pan Michał Wójcik, po dziesięciu latach ciągłego wygrywania z Donaldem Tuskiem dzisiaj, kiedy przegrał, zaczyna rozliczać nie tylko swój obóz partyjny, ale także samego Jarosława Kaczyńskiego. Wyraz odwagi czy głupoty z jego strony? Natomiast na opozycji, ówczesnej opozycji, dzisiaj koalicji rządzącej, koalicji piętnastego października, zaczyna się wojna podjazdowa pitbulli. Znaczy, chciałbym powiedzieć jamników, które to jamniki starają się być pitbullami. Z jednej strony Hołownia walczy z Tuskiem, z drugiej strony w samym sztabie, w samej grupie Hołowni zaczyna się gruba wojna podjazdowa.
Tak, uważam, że powinniśmy się już rozejść. Mam wrażenie, że nasze
Lewica, tak jak już wspomniałem jakiś czas temu, walczy o życie, stara się pokazać i jest także tym jednym z jamników, które zaczynają podgryzać Donalda Tuska tylko po to, żeby przeżyć. Ale w momencie, kiedy Lewica po kilku dniach dosyć ciekawej i skutecznej akcji w zakresie związków partnerskich może ogłosić wygrałam, to w tym momencie pojawia się Robert Biedroń, który tak naprawdę jednym ruchem, egoistycznym ruchem pokazuje, że na lewicy liczy się tylko on i wyłącznie on. I na koniec coś, na co wszyscy czekamy, ale nie wszyscy się doczekamy. Zbigniew Ziobro zostaje wezwany przed komisję, przed którą, jak już teraz wiemy, na pewno się nie stawi. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od wielkiego szoku, dla was szoku, bo ja muszę powiedzieć, że minister Wójcik przemówił ludzkim głosem. Jedyne, co potrafią, to zabieranie ludziom wolności. No i gdyby tylko na tym cytacie z ministra Wójcika skończyć, to można by powiedzieć, że minister Wójcik faktycznie walczy o jakąś wolność. Na przykład walczy o wolność do związków partnerskich. No nie, raczej nie, bo to jest przeciwko jego ideologii. No to może walczy o wolność dla kobiet w zakresie aborcji. No nie, to też nie. To może walczy o wolność dla kobiet i w ogóle ludzi do protestowania, kiedy... No nie, no tutaj też pacyfikowali protestujących. Więc o co może chodzić? Dlaczego może walczyć? O co? Albo o kogo? Raczej o kogo może walczyć pan Wójcik? No cóż, walczy o swój elektorat i musimy tutaj odnieść się do kolejnego komunikatu, który przekazała w Polsacie pani minister Leszczyna. Będę chciała przedstawić ustawę, która ograniczy nocną sprzedaż alkoholu na stacjach benzynowych, ale to będzie po wakacjach, mówiła pani Leszczyna. I o to właśnie walczy Wójcik, żeby Polacy mogli w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy się iść nawalić, a później w niedzielę iść zagłosować na Wójcika. Tylko Wójcik nie pamięta, że to nie kto inny, jak Jarosław Kaczyński mówił już kilka miesięcy temu, że jak kobiety dają w szyję, to później nie rodzą dzieci i ograniczenie dostępności alkoholu powinno być dla Wójcika czymś, o co PiS powinien walczyć, bo dzięki temu Polska będzie rosła w siłę, będzie więcej Polaków i więcej kobiet będzie rodziło dzieci. A i będzie więcej osiemset plus, co spowoduje, że Tusk będzie miał więcej problemów, więc mówienie, że walczymy o to, aby Polak mógł o trzeciej nad ranem iść na stację i się nawalić, jest walką o wolność, to jest takie jakby powiedzenie, że Jarosław Kaczyński kilka miesięcy temu pieprzył po prostu głupoty. Znaczy, ja wiem, że on wtedy pieprzył głupoty, ale Wójcik, Kamiński i inni wtedy klaskali, więc dzisiaj powinni się po prostu zamknąć. Ja osobiście sądzę, że ograniczenie alkoholu, znaczy dostępności alkoholu jest dobre. Ja, no, tylko że ja jestem znów cholera złym przykładem, bo ja bardzo mało alkoholu piję, a zazwyczaj mam go od cholery w domu, bo dostaję od ludzi. Natomiast ograniczenie sprzedaży alkoholu na przykład w Krakowie, bo to jest cała clue sprawy, jest bardzo istotne, bo ci ludzie w rynku w Krakowie, którzy mieszkają, każdej nocy mają tysiące, setki tysięcy, może nie setki, ale setki pijanych turystów z Wielkiej Brytanii i innych krajów, którzy tak naprawdę zakłócają im spokój. I tu nie chodzi o ograniczenie czyjejś wolności, tu chodzi o ograniczenie przeszkadzania komuś w normalnym egzystowaniu. Ja na swoim Twitterze pozwalam sobie jak zwykle więcej. Tu macie link do mojego Twittera, a tam dzisiaj znajdziecie nieco innego, jak bardzo mocny, no powiedziałbym odważny komentarz do słów pana ministra, pisowskiego ministra, pana Wójcika. I oczywiście moje materiały nie wszystkim się podobają. One są bardzo kontrowersyjne, bardzo często. Ważne, że wam się podobają, za co wam dziękuję. Natomiast znajdują się tam bardzo często ciekawe komentarze. Jednym z tych komentarzy to jest oczywiście ktoś, kto nie występuje ani pod imieniem, nazwiskiem, po prostu jest to pisowska menda, pisowski troll, który pisze: wypad komuchu, czerwona zarazo. Po pierwsze, debilu, nie jestem komuchem, bo jestem za młody, żeby móc należeć do Komunistycznej Partii Ludowej. Po drugie, nigdy nie należałem ani do żadnej partii, bojówki, nie wiem, czołówki, czegokolwiek, co się wiązało z komuną. A to, że należałem kiedyś do lewicy, dzisiaj nie należę, ale kiedyś należałem do partii lewicowych, to tylko wyraz tego, że wspierałem pracowników, wspieram kobiety, wspieram osoby, które są mniejszościami. Więc bycie członkiem, a także osobą wspierającą partie lewicowe nie znaczy, że jest się komuchem, no chyba że jest się tak ograniczonym i nachlanym przez alkohol od Wójcika wyborcą PiSu. Nie to, że mnie to uraziło, bo ja nie polemizuję z debilami, natomiast mówienie, że jestem komuchem, to tak jakby powiedzenie do mnie: wypieprzaj ty księ- księdzu, książę, nie wiem jak to się pisze, napiszcie mi w komentarzu, czy pisze się, bo mówię o księdzu, no ja nigdy księdzem nie będę i nie byłem, więc nie wiem, wypieprzaj ty księdzu, księże, dobra, jak to się pisze? Napiszcie mi w komentarzu, z tym polskim to czasami mam problemy. Ale teraz, skoro skończył się maraton, maraton wyborczy, to najwyższy czas na co? Na rozliczenia. I tak jak wam powiedziałem, dzisiaj rozliczenia trwają nie tylko w PiSie, gdzie Wójcik walczy z jednym, gdzie nagle się pojawia Kowalski, który mówi, że trzeba rozliczyć porażkę, gdzie występuje Kaczyński, który mówi, że porażka to wina Solidarnej Polski, a nie PiSu, ale rozliczenia także zaczynają się w Trzeciej Drodze, P S L-u, Lewicy, jak i samej Koalicji Obywatelskiej.
Koalicja Obywatelska dzisiaj dochodzi do wniosku, że już dawno powinna zjeść Hołownię, znaczy Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. W samej Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt pojawiają się odważne głosy pani Muchy.
Ja uważam, przepraszam, że to powiem, a moi koledzy na pewno nie będą, nie będą szczęśliwi, ale my zmarnowaliśmy osiem lat w opozycji. Zmarnowaliśmy te lata. Powinniśmy przez te osiem lat pracować nad tym.
Tak odważne powiedzenie, że koalicja piętnastego października przespała osiem lat, kiedy była w opozycji, kiedy powinna uczyć się, kiedy powinna budować swoje struktury, kiedy powinna budować swoje szybkie przejęcie, tak naprawdę przespała, to nie tylko pani Mucha o tym mówi. O tym samym jeszcze przed wyborami europejskimi powiedział podczas wywiadu ze mną nie kto inny jak Artur Dziambor, który jest dzisiaj twarzą trzeciej drogi. Jeszcze trzeciej drogi, bo pewno za chwilę tej trzeciej drogi nie będzie. Wywiad z Arturem Dziamborem na temat tego, że koalicja, na temat tego, że opozycja przespała czasy bycia w opozycji, znajdziecie tutaj. Cały wywiad naprawdę, mimo że był przed wyborami, to po wyborach zobaczycie, że też jest naprawdę na czasie.
Tak, uważam, że powinniśmy się już rozejść. Mam wrażenie, że nasze, to się brzydko mówi, doły partyjne, ale ci wszyscy ludzie, którzy... To, to, to jest nie, znaczy ja nigdy nie widziałam tak zaangażowanych ludzi w polityce, jak ci, którzy tworzą Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Mówię zupełnie serio. Takich, którzy są w stanie naprawdę noc w noc pracować na jakiegoś kandydata, rozwieszać plakaty, w ciągu dnia rozdawać ulotki. Nie widziałam takich ludzi w, w jakby wcześniejszym moim życiu partyjnym.
Pani Mucha ma naprawdę rację. Trzecia droga powinna się rozpaść. Znaczy, może nie rozpaść, powinna się rozejść, bo jeżeli nie rozejdzie się dzisiaj pomysł budowy trzeciej drogi, to i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, i P S L zejdą na manowce, czyli pójdą trzecią drogą, nie będą istniały. Szkoda mi najbardziej byłoby w tym wszystkim P S L-u, który ma tam, nie wiem, sto trzydzieści lat tradycji party-, znaczy partyjnej, e, po-, powiedzmy parlamentarnej w Polsce. Tego byłoby mi szkoda. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, no cóż, no Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni na pewno będzie miała taki sam koniec, jak miała, nie wiem, Wiosna, jak miał Ruch Palikota, jak miał L P R, Samoobrona, czy Nowoczesna, którą kiedyś bardzo wspierałem i no, do dziś mam jakiś tam sentyment do tej Nowoczesnej. To samo na pewno spotka Szymona Hołownię i niech i tylko od jego zaakceptowania tego stanu faktycznego zależy, czy będzie z Kosiniakiem jeszcze się odzywał, czy po prostu zostawi potężny kwas. W samej trzeciej drodze, a także lewicy, są tacy politycy jak pan Sawicki, którzy, którzy mówią bardzo delikatnie o tym, że trzeba się rozliczyć, że trzeba sprawdzić, co poszło nie tak. Natomiast są też tacy politycy jak Robert Biedroń, którzy... No dobra, o tym, co Robert Biedroń odwalił, za chwilę wam opowiem. Na, natomiast teraz chcę wam powiedzieć, że nasz kanał to nie jest miejsce, na którym Pojawiają się oszołomowie, oszołomi, oszołomy, że nie jest to kanał dla oszołomów, o tak to chyba lepiej zabrzmi. To jest kanał dla ludzi, którzy chcą mieć rzetelną i szybką informację i ja wam to daję. Ale żeby dawać to wam jeszcze w większej i lepszej skali, to tak naprawdę potrzebuję waszej pomocy. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał, polajkujecie ten film, a w komentarzu napiszecie mi tak. Tak, czyli tak samo jak ja myślicie, że trzecia droga za chwilę przestanie istnieć. Znaczy nie trzecia droga. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni za chwilę przestanie istnieć. No chyba że myślicie inaczej i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie istniała, to napiszcie mi nie. Dwa dni temu, czterdzieści osiem godzin temu powiedziałem wam, że lewica walczy o przeżycie, że lewica musi coś zrobić, żeby przeżyć. Faktycznie, po tym, po tych słowach zauważyłem, jak pani Kotula, jak pan Czarzasty, jak inni działacze lewicowi wychodzą z projektem, nawet Żukowska powiedziała, że lewica już się dogadała i z Hołownią, i z partnerami w zakresie związków partnerskich. Oczywiście Hołownia wyszedł, powiedział, że nic na ten temat nie wie, ale on jako marszałek Sejmu nie do końca musi wszystko wiedzieć. Są szefowie klubów, którzy w tym wypadku są trochę ważniejsi, ważniejsi niż marszałek Hołownia. I jeżeli wczoraj okazuje się, że nawet Hołownia, który już się dowiedział, będzie głosował za związkami partnerskimi, Platforma będzie, Lewica będzie, P S L nie musi, ale wystarczy, że oni wszyscy zagłosują za związkami partnerskimi, to te związki partnerskie powinny przejść. No i wezwanie Ziobry na posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa, gdzie stawiennictwo świadka jest obowiązkowe, będzie jednym, jednym wielkim sprawdzianem co do jego stanu zdrowia i zdolności brania udziału w czynnościach procesowych. Nie tylko w tej sprawie. Powiedziała pani Ewa Wrzosek, którą uwielbiam, szanuję, ale niestety czasami pani Ewa Wrzosek przegina i nie widzi tego, co się dzieje, bo po pierwsze, pani Ewo, stawiennictwo przed komisją może jest i obowiązkowe, ale to nie kto inny jak Koalicja Obywatelska albo Nowoczesna. Nie pamiętam, skąd jest przewodniczący tej komisji, która wzywała, która wzywała Daniela Obajtka. W każdym bądź razie Koalicja piętnastego października ustami swojego przewodniczącego najpierw miała wezwać, później nałożyła karę, później nałożyła drugą karę, później miała doprowadzić. I na końcu się co okazało? Że Bajtek, nie Bajtek, że Obajtek, dlaczego Bajtek powiedziałem? Nie wiem, nieważne, że Obajtek zrobił was wszystkich w ciula. Po prostu ani nie przyjechał na komisję, ani się nie stawił, ani nie został doprowadzony, a przewodniczący komisji co zrobił? Zakończył posiedzenie komisji, nie wzywając Obajtka, który powinien być, który powinien zeznawać przed tą komisją. Więc mamy już wytrych, mamy już kazus, gdzie teraz Ziobro będzie mówił, na cholerę ja mam się stawiać przed komisją, jak to jest tylko show medialne, które za chwilę zostanie zamknięte, bo Tusk podejmie taką decyzję. Po co ja mam się stawiać? No i właśnie, Ziobro nie stawi się przed tą komisją, bo Ziobro ma o tyle większe argumenty niż Obajtek, bo może przedstawić zaświadczenie biegłego sądowego, że jest chory. I pamiętajmy, że stawiennictwo przed komisją, tak samo jak w sądzie, jest obowiązkowe, chyba że ma się zaświadczenie lekarskie, ale nie od lekarza pierwszego kontaktu, tylko od lekarza biegłego sądowego. A takie coś załatwić Zbyszkowi Ziobro to jest dosłownie just like that. Jednakże ostatnia aktywność, medialna aktywność, jak się patrzy na Twittera Zbigniewa Ziobry, jest dosyć istotna. Pewno za chwilę będą jakieś wywiady, bo Zbigniew Ziobro ostatnio na swoim Twitterze pisze coś takiego. Był Bolesław Bierut, jest Adam Bodnar. Komuna wróciła w nowej, agresywnej odsłonie. Bodnarowcy zaczęli prześladować sędziów z demokratycznej K R S na zlecenie komunistycznych spadkobierców sędziowskiej kasty. Takich rzeczy nie ważyli się robić w P R L u, ale dziś nie mają już żadnych oporów. Zanim skomentuję słowa, e, Zbigniewa Ziobry, który tak naprawdę od siedmiu miesięcy już pięć razy umierał, a jego stan siedemnaście razy się pogarszał i chyba już przeszedł wszystkie możliwe operacje na świecie i nic mu się dalej nie stało, to muszę wam powiedzieć, że po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak komuna w Polsce dzisiaj. Po drugie, powiedzenie przez Zbigniewa Ziobro, że wróciła komuna w tym kontekście musi być wyjaśnione i muszę wam przedstawić komunikat prokuratury właśnie. Prokurator z W S W Prokuratury Krajowej po rozpoznaniu zawiadomienia wszczął w dniu jedenastego czerwca śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i działania na szkodę interesu publicznego w celu osiągnięcia korzyści osobistej przez dwudziestu sędziów, członków K R S w okresie od dwa tysiące siedemnastego, to jest o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden i dwa kodeksu karnego. O co chodzi? Chodzi o to, że według prokuratury oni tam nielegalnie zasiadali w tym K R S-ie. I jeżeli mamy sytuację taką, że Andrzej Duda nie podpisze żadnej ustawy, którą prześle mu Adam Bodnar, miała, mającą zmienić system prawny. Adam, e, wróć, Andrzej Duda też nie podpisze żadnej ustawy, która by wyszła spod pióra Donalda Tuska, która ma, miałaby dotykać sąd, K R S, e, nie wiem, Naczelną Radę, Radę Sądownictwa czy Trybunał Stanu. Dlaczego? Dlatego, że nie zrobi tego, bo tam dalej siedzą jego funfle. Skoro mamy taką sytuację, że nie możemy ich ustawowo odsunąć od władzy, od ża-, zarządzania i od orzekania, to musimy ich zagłodzić. W momencie, kiedy prokuratura postawi im zarzuty, z automatu przestaną być sędziami. W momencie, kiedy sąd, dajmy Boże, daj Boże, ogłosi ich winę w tym zakresie, to nie tylko nie będą już sędziami, ale będą także musieli oddać pieniądze, które nielegalnie od dwa tysiące siedemnastego roku dostali. I to spowoduje, że ich zagłodzimy. Jak o mnie chodzi? Nieważne, czy ich zagłodzimy, czy ich wyrzucimy, ważne jest, aby w polskim prawie wróciło prawo, a sprawiedliwość była taka, jaką sądy mają zamiar orzec, a nie jaką sobie życzy namiestnik Nie namiestnik, dyktator z Nowogrodzkiej. Ja na dzisiaj skończyłem, ale widzimy się jutro. Na razie, pa!